Niektórzy studenci Małopolskiej Wyższej Szkoły Ekonomicznej mogą już odetchnąć z ulgą, a w szczególności ci, którzy otrzymali dyplomy z oceną celującą, bo o taką niełatwo. Lata ciężkiej pracy i zarwane noce zostały przypieczętowane uroczystym wręczeniem dyplomów w auli budynku MSWE. Zapytaliśmy, jak absolwenci wspominają swoją uczelnię.
To wykładowcy byli rewelacyjni na pewno. Do zajęć świetnie przygotowani. I co jeszcze?
Tak właściwie to wrażenie nie różni się od tego, które dzisiaj można by było wywrzeć po dzisiejszej uroczystości. Naprawdę. Wiadomo, że tam jakieś gorsze chwile, ale tak jak wszędzie się zdarzają, a poza tym bardzo pozytywnie.
Sympatyczne grono. Oczywiście, że tak.
Ja jestem ogólnie zadowolona bardzo. Nie wiem, jak będę mieć czas, starczy mi czasu, to może będę kontynuować studia podyplomowe.
I ciężko, i lekko. Wiadomo, nigdy nie ma lekko, trzeba czasem iść pod górę, ale wszystko jest do przeżycia.
To już 15. promocja absolwentów w historii Małopolskiej Szkoły Ekonomicznej w Tarnowie. Dyplomy ukończenia studiów wyższych w tym czasie uzyskało około 15 tysięcy studentów. Teraz niektórzy zadecydują, czy będą nadal kontynuować naukę, czy to już pora na szukanie pracy. Szukanie, bo znalezienie to kolejny wyczyn dla studentów w niemal całym kraju. Ale ponoć kto szuka, nie błądzi i tego właśnie życzymy studentom Małopolskiej Szkoły Wyższej. Bartłomiej Krywański, Tarwizja.